Już w dniu 9 października wysyła go bezpośrednio do pana Miszczurki. Bez wiedzy prokuratora, który tą sprawę prowadził. To jest po prostu naruszenie procedury prokuratorskiej. Mało tego, prokurator prowadzący śledztwo nigdy o tym nie wiedział, bo w aktach sprawy karnej nie ma tej pieczątki. Ta pieczątka znalazła się w moich rękach dlatego, że pan Miszczurka przyniósł tenże dokument do akt sprawy cywilnej i stamtąd został pobrany. Czyli to świadczy o tym, jak pan prokurator Twardowski dbał o fikcyjne oskarżenie i o te fałszerstwa. On żadnych tych fałszerstw nie zobaczył, on nie wiedział, że w postępowaniu karnym ma być odpis albo oryginał, tylko kserokopia. Przez 5 lat tego nie wiedział. Taki był douczony prawnik. Proszę Państwa, i co się dalej dzieje? Otóż 21 kwietnia 2005 roku na skutek moich bardzo licznych skarg w końcu Ministerstwo Sprawiedliwości informuje mnie, że skargę przekazano według właściwości prokuratorowi apelacyjnemu z poleceniem objęcia nadzorem przedmiotowego śledztwa przez prokuratora apelacyjnego. I co prokurator apelacyjny zrobił? Nic. Doprowadził do przedawnienia naruszenia tajemnicy bankowej, o czym pisałem przynajmniej przez 5 lat, że celowo będą chcieli przedawnić. W 2005 roku już jest pod nadzorem sprawa i w 2007 prokuratura to przedawnia, tym razem już w Częstochowie. Chciałem wskazać następny absurd, do jakiego dochodzi. Otóż prokuratura, chcąc udowodnić, że ta kserokopia jest jakoby, ta kserokopia wpłaty tych 38 tysięcy dolarów jest jakoby naszym rachunkiem bankowym, podrabia prokuratorowi umowę rachunku bankowego. Na czym polega to podrobienie? Otóż zakreśla ten numer prokuratorowi i taką treść umowy przekazuje do prokuratury. Nie przewidziała jednak, że my w domu posiadamy drugi oryginał, bo umowa sporządzona jest w dwóch oryginałach, jeden dostaje klient, jeden bank. I tutaj jest bez zakreślenia. Co wtedy bank robi? Bank mówi, że on już nic nie ma, on wszystko zniszczył, on wszystko zmielił, bez pięcioletni okres przechowywania. Otóż nie jest pięcioletnia, sześcioletnia, jak wynika z ustawy, i odczekuje bank półtora roku. Tą sprawę, to fałszerstwo wykrywa pan prokurator Mateusz Wolny, za co do dnia dzisiejszego ma postępowania, za to się go ściga, że wykrył prawdę. I po półtora roku już w prokuraturze w Częstochowie fałszuje się następną umowę rachunku bankowego, twierdząc, że ta poprzednia umowa to była pomyłka, ta poprzednia fałszerstwo, że teraz nagle w szafie dyrektora znaleziono nową umowę, to jest na pewno oryginał. I taką umowę przedstawiono prokuraturze. I proszę zwrócić uwagę, nikt nie zwraca uwagi, że tu był przedtem inny numer rachunku, a teraz jest inny numer rachunku.
Tym się nikt nie interesuje w ogóle. Nikt się nie interesuje, że tutaj nie ma naszej parafki na umowie, że myśmy musieli zatwierdzić zmianę umowy rachunku. I uznaje się to, mało tego, biegły pan Maków w Częstochowie uznaje, że to jest oryginał umowy rachunku bankowego. No i znowu prokuraturę spotkała przykra niespodzianka, bo otóż okazuje się, że moja żona odnalazła umowę rachunku bankowego i tak wyglądał oryginał umowy rachunku bankowego. Dotyczył całkowicie innego numeru. Nie ma tych dopisek, nie ma zakreśleń na maszynie do pisania. Zatem to tylko dowodzi, że to już prokuratura łącznie z biegłym, z bankiem przygotowywali fałszerstwa dokumentów. I dalej bank nie jest ścigany przez prokuraturę, dalej się uważa, że to jest wszystko w porządku. Teraz Państwu pokazuję dla porównania, co zostało dopisane, co zostało skreślone, żeby mieć świadomość, do jak zagrożone są nasze dane bankowe, którymi może bank manipulować i my się w ogóle nie możemy bronić przed tym. Mało tego, proszę Państwa. Już prokuratura ma tak daleko klapki na oczach posunięte, że już całkiem po podrobieniu pisze, że wpłata została pobrana, te 38 tysięcy wpłacone zostało na rachunek 683 115 152 37 871. Otóż nie. Wpłata została dokonana na rachunek 683 115 152 17 87. I prokuratura nie widzi tak tej istotnej różnicy. Mało tego, proszę Państwa, co się dalej dzieje? Dalej przed sądem cywilnym, bo równocześnie toczyły się dwie sprawy, zostają sfałszowane akta sądu apelacyjnego. Otóż ta kserokopia, ta, którą Państwu pokazywałem, bez potwierdzenia za zgodność, w aktach przed rozprawą apelacyjną robi się odpisem, bo ją za zgodność potwierdza pan adwokat Miszturko. I co ja robię? Ja zawiadamiam prokuraturę, że dokonano fałszerstwa akt sądu apelacyjnego w Katowicach. Prokuratura umarza i sąd, który na moje zażalenie rozpatruje, umarza sprawę. Chcę Państwu przedstawić opinię prawną Instytutu Studiów Podatkowych prowadzoną przez pana Modzelewskiego, a więc twórcy podatku dochodowego i VAT-u, który w innej sprawie napisał jednoznacznie: zgodnie z zasadą ogólną regulującą zasady i termin przedawnienia, która została wyrażona w artykule 17 prawa Ordynacja podatkowa, zobowiązania podatkowe przedawnia się z upływem 5 lat, licząc od końca roku kalendarzowego, w którym upłynął termin płatności, czyli rok później. I trzeba podać, od kiedy się liczy okres przedawnienia. Jeśli dokument był z 1994 roku, to liczy się okres przedawnienia od 1 maja 95, bo wtedy upływa termin podatku. Zatem wszystkie dokumenty w banku powinny być do końca 2000 roku, a bank twierdził, że zgodnie z okresem archiwizacji zniszczył w połowie roku. I mało tego, to twierdzi Niemczyk, wszyscy po kolei, czyli Niemczyk, jego synowa, syn, pracownicy banku, dyrektorzy banku twierdzą, że wszystko zostało zniszczone. A skoro oni wiedzą, że zostało zniszczone, skoro z obowiązków przepisowych, ustawowych wynika, że dokumenty musieli mieć.
I reasumując, proszę Państwa, to, co napisaliśmy na stronie w odpowiedzi na kasację, no dowodzi tego, że prokuratura jest organizacją wręcz przestępczą. Otóż pierwsze od 2000 roku, gdzie wszczyna śledztwo, fałszuje te wszystkie dokumenty, które Państwu okazuje, nie zna ustaw o czasie przechowywania dokumentów i żeby było śmieszne, na końcu składa kasację od wyroku uniewinniającego mnie. Po to tylko, żeby wychronić wielomilionowego oszusta. I tą prokuratorem, który do tego doprowadził, który wydał nakaz oskarżenia, jest była prokurator prokuratury okręgowej w Bielsku-Białej, pani Małgorzata Bednarek. Otóż, proszę Państwa, kim jest mój adwersarz procesowy, czyli osoba, która mnie oskarża o to, że nie odda mi długu? Otóż ta osoba była właścicielem firmy, która doprowadziła do 30-milionowych strat, oszustw 200 podmiotów gospodarczych i która w 2001 roku otrzymała nagrodę z rąk wicepremiera Kalinowskiego, co jest przedstawione na zdjęciach. W tym samym roku już ta firma była niewypłacalna, po czym jeszcze, co jest zadziwiające, bank związany z PSL-em daje panu Janowi Niemczykowi 14 milionów złotych kredytu. Ja go uprzedzam pisemnie, żeby tego kredytu nie dawał, bo nigdy pieniędzy nie odzyska. Co bank mi odpowiada na piśmie? Bank mi odpowiada na piśmie, że pan Jan Niemczyk jest świetnym kredytobiorcą. No jest świetnym kredytobiorcą, no bo jak nie wydawano miliony, to też bym chętnie brał. Tylko wic polega na tym, że ich nigdy nie oddał. Mało tego, nikt mu nigdy nie zabrał majątku i nigdy go nie ścigał komornik.